W ostatnich dziesięcioleciach liczba klęsk żywiołowych na całym świecie gwałtownie rośnie i jest to obiektywny fakt. Przyjrzyjmy się trendowi zwiększania się opadów i powodzi na całym świecie w wyniku nagrzewania się dna oceanu od dołu. Porównajmy dwa okresy dziesięcioletnie. Na przykład okres od lat 70. i ostatniej dekady. Jeśli więc spojrzymy na lata 1970 do 1979, w tym czasie na całym świecie miało miejsce około 260 poważnych powodzi. Spójrzmy na ten słupek. Reprezentuje 260 powodzi. A w ciągu ostatnich 10 lat od 2014 roku do 2023 roku miało już miejsce ponad 1500 powodzi na dużą skalę. Czy widzicie różnicę? To ponad 6 razy. A to biorąc pod uwagę, że rok 2023 jeszcze się nie skończył. Prawdopodobnie natknęliście się na nagłówki wiadomości takie jak zarejestrowano nietypowe lub rekordowe opady deszczu. Ale prawdopodobnie nie znaczyło dla was zbyt wiele, prawda? Aby więc zrozumieć, jak krytyczna jest sytuacja powodziowa, spójrzmy na nią wizualnie. Ale teraz, ze względu na nietypową ilość opadów na świecie, tego rodzaju powodzie zdarzają się coraz częściej. W ciągu zaledwie kilku godzin woda podnosi się tak wysoko, że praktycznie sięga dachów domów. Spójrzmy na poziom wód powodziowych w stanie Santa Catarina w Brazylii w październiku tego roku. Czy możecie to sobie wyobrazić? Zalane zostały prawie wszystkie parterowe budynki. Niestety w takich przypadkach ludzie zazwyczaj nie mają czasu na ucieczkę z budynków i po prostu toną we własnych domach. A takie powodzie z każdym rokiem zdarzają się coraz częściej. Kolejnym niepokojącym wskaźnikiem jest wzrost intensywności huraganów. W 2023 roku po raz pierwszy w historii w każdym basenie oceanicznym utworzył się system burzowy kategorii 5.
Each ocean basin
A prawie każdy huragan tej kategorii ustanowił rekord siły, czasu trwania i szybkości nasilenia.
and speed of intensification.
Wcześniej, gdy huragany gwałtownie się nasilały, zazwyczaj zmieniały swoją kategorię o jeden poziom w ciągu 24 godzin. Na przykład huragan kategorii 2 w ciągu jednego dnia stawał się huraganem kategorii 3. Jest to znane jako szybka intensyfikacja.
Rapid intensification.
Ale teraz z powodu nieprawidłowego ogrzewania oceanu od dołu, huragany zaczęły przyspieszać z niesamowitą prędkością.
At insane speed.
Huragan Otis zaszokował klimatologów, gdy w niecałe 12 godzin nasilił się ze zwykłej burzy tropikalnej do huraganu kategorii 5, czyli najwyższej kategorii. Innymi słowy, w ciągu zaledwie pół dnia wzrosła jego siła o 5 poziomów. Tego nigdy wcześniej nie zaobserwowano. A Otis uderzył w wybrzeże Meksyku 25 października 2023 roku z prędkością 270 km na godzinę. Spójrzmy na miasto Acapulco przed huraganem Otis. Nikt nie był na to przygotowany. A teraz możemy zobaczyć, co stało się z Acapulco po huraganie. Innym czynnikiem przyczyniającym się do eskalacji klęsk żywiołowych na planecie jest wzrost liczby katastrofalnych pożarów. Powierzchnia zniszczona przez pożary w 2023 roku w niektórych krajach była kilkadziesiąt razy większa niż w latach poprzednich. Spójrzmy, jak drastycznie wzrósł obszar pożarów lasów w Kanadzie w 2023 roku w porównaniu do lat poprzednich. Dzieje się tak nie tylko w Kanadzie. Spójrzmy na Australię w 2019 roku. Spójrzmy na Hiszpanię i Europę w 2022 roku. To jest nasza straszna nowa rzeczywistość. Nie sposób nie zauważyć, że w ostatnich latach na całym świecie wzrosła liczba i siła niszczycielskich trzęsień ziemi. Spójrzmy, według danych USGS przed 2000 rokiem miało miejsce jeden lub dwa niszczycielskie trzęsienia ziemi o sile ponad 6 każdego roku, a obecnie występują one 8 razy więcej. Co to jest trzęsienie ziemi o sile 6 w skali Richtera? Spójrzmy na zniszczenie, jakie spowodowały. W rzeczywistości od 1964 roku wszystkie czujniki na całej planecie rejestrują trzęsienie ziemi o magnitudzie powyżej 6, co czyni ten parametr całkowicie obiektywnym. Wzdłuż pacyficznego pierścienia ognia liczba trzęsień ziemi o sile powyżej 3 wzrosła sześciokrotnie. W latach 60. było ich 10 tysięcy, obecnie jest ich ponad 60 tysięcy rocznie. Szczególnie niepokojący jest wzrost aktywności sejsmicznej wulkanów, wskazujących na ich aktywację.
In the volcano, indicating their activation.
Część z tych to superwulkany, takie jak Campi Flegrei czy Taupo. Chciałbym zwrócić uwagę na ważną kwestię. W przeszłości magma potrzebowała setek i tysięcy lat, aby przedostać się przez skorupę ziemską. Ale teraz magma może wypalić 10 km skorupy ziemskiej w zaledwie 6 miesięcy.
6 months.
Stało się to w 2021 roku w cieśninie Bransfield w pobliżu podwodnego wulkanu Orca, wcześniej uważanego za nieaktywny. Towarzyszyło temu 85 tysięcy trzęsień ziemi. Tak szybkie wznoszenie się magmy obserwowano w różnych wulkanach na całym świecie w ciągu ostatniej dekady.
Over the last decade.
Na przykład islandzkie wulkany Etna we Włoszech, Mayotte na Oceanie Indyjskim, La Palma na Wyspach Kanaryjskich i wiele innych. Zatem klimat i geodynamika naszej planety nie tylko zmieniły się dramatycznie w ciągu ostatnich 30 lat, ale zmieniły się katastrofalnie. Tendencja do wzrostu liczby klęsk żywiołowych w ciągu ostatnich 10 lat stała się jeszcze bardziej wyraźna i będzie się nasilać. Nic takiego nigdy wcześniej nie zaobserwowano w całej obserwowalnej historii naszej planety. Niestety te katastrofy już wkrótce dotkną każdego człowieka na planecie. A główną przyczyną wszystkich tych katastrof klimatycznych jest cykliczny zewnętrzny wpływ kosmiczny.